Generalnie historia i nazwa sama Budowlani wywodzi się z tego, że klub był związany z firmą budowlaną. Na początku była piłka nożna, jak w większości klubów. Założycielem, właściwie inicjatorem tej sekcji piłki nożnej był pan Królik, dyrektor ZBM-u w Nowym Tomyślu. Początek to piłka nożna, później do piłki nożnej dołączyły zapasy, natomiast w 90 roku, w 89 roku akurat pojawiłem się w Nowym Tomyślu, żeśmy zainicjowali sprawę sekcji podnoszenia ciężarów. To już troszeczkę czasu jest. Oczywiście nie było warunków, stworzyliśmy warunki w byłej sali Domu Kultury. Przy wyraźnej pomocy właśnie ZBM-u, tej firmy budowlanej. Jestem związany z podnoszeniem ciężarów 38 lat. Sam byłem zawodnikiem, no może nie najwyższych lotów, wicemistrzostwo Polski juniorów, prawda, no niemniej jakoś udało się po skończeniu studiów na AWF-ie zdobyć uprawnienia trenerskie. No i mogę pochwalić się, że miałem rękę do zawodników. Udawało się znaleźć między innymi Paweł Najnek, olimpijczyk, prawda, który jest wychowankiem Promienia Opalenica, bo korzenie moje działania to Promień Opalenica. W Opalenicy właściwie byłem inicjatorem założenia sekcji. Po przeprowadzeniu się do Nowego Tomyśla wszystko robiłem ku temu, żeby powstała sekcja właśnie w Nowym Tomyślu. Początki jak wszędzie były trudne, no niemniej jednak udało się stworzyć zespół. Awansowaliśmy do pierwszej ligi, prawda? No było to bardzo duże osiągnięcie. W każdym bądź razie, jak zawsze dyscyplina podnoszenia ciężarów no nie miała za dużo zwolenników, dlatego też działaliśmy w oparciu o tu miejscowy rynek. Przyszedł czas, że należało się zastanowić nad tym, czy sport, czy rodzina, własny biznes, prawda? Stało się tak, że trzeba było odsunąć się od działania.
Sekcja jednak miała jakąś taką ciągłość w działaniu. Kolega WF-ista pociągnął, jak to się mówi, dalej tą dyscyplinę. Co prawda nie było warunków. W garażu prawie 11 lat sekcja funkcjonowała. No i od właściwie 2 lat mamy znakomite warunki. I tak za przyczyną właściwie nie miałem wracać do tej dyscypliny z powrotem. Już miałem być na emeryturze sportowej, ale za przyczynkiem tutaj trenerów, moich zawodników, wychowanków, prawda, no, poprosili troszeczkę, żeby włączyć się w to działanie, no i jakoś próbujemy to pociągnąć.
Zależy nam na rozwoju ciężarów w ogóle w Wielkopolsce, tak? I chcielibyśmy, żeby klubów powstawało coraz więcej, dlatego nie zamykamy się w naszym własnym gronie, w własnym towarzystwie, tylko chcemy rozwijać ten sport podnoszenia ciężarów, dlatego że to jest naprawdę fajny sport. Poza tym mało kto wie, że najbardziej medalodajny sport, jeśli chodzi o Igrzyska Olimpijskie, jeśli chodzi w ogóle o Polskę. To jest najbardziej medalodajny sport. To po pierwsze. Po drugie, a propos igrzysk, no mamy takie marzenia, żeby na następnej olimpiadzie po Londynie jakiś zawodnik z Nowego Tomyśla znalazł się właśnie na podium olimpiady i chcemy tego dokonać. Chciałem jeszcze powiedzieć jedno, że dzieci, które trenują tutaj w UKS Budowlani, są pod naprawdę bardzo profesjonalną opieką, czyli wykwalifikowanych, licencjonowanych trenerów, którzy wiedzą, co robią, którzy dbają nie tylko o sukces, ale i o zdrowie, bezpieczeństwo dzieci, ale też o ich w ogóle rozwój, nie tylko fizyczny, ale też ważny dla nas jest na przykład, jak się uczą.
Można trenować u nas na sali 6 razy w tygodniu, od poniedziałku do soboty. Zajęcia treningowe są od godziny 16 do 21. Jeśli chodzi o osoby, które tutaj trenują, no to są tutaj młodzież i dzieci w wieku od lat 11 do 21. Na razie akurat tacy najstarsi zawodnicy są w naszym klubie. Jeśli chodzi o zajęcia dla tych młodych, one oczywiście są troszeczkę rzadziej, są 3 razy w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek, natomiast starsi zawodnicy trenują już 6 razy w tygodniu. Na początku młodzi zawodnicy, adepci, którzy przychodzą na zajęcia treningowe, przede wszystkim uczą się techniki. My sprawdzamy ich ruchomość w stawach barkowych, w stawach skokowych, w biodrach. To wszystko ma bardzo ważny wpływ na to, jak w przyszłości będzie się dźwigało ciężary. Mitem jest to, że osoba, która dysponuje dużą siłą, osiągnie nie wiadomo jakie wielkie wyniki, jaką wielką karierę osiągnie w ciężarach. Przede wszystkim to jest ruchomość, bardzo duża sprawność ogólna, a dopiero potem możemy zacząć mówić o ciężarach. Jeśli chodzi o te mity, które są, że na przykład, nie wiem, zawodnicy, którzy trenują podnoszenie ciężarów, nie urosną, to są to po prostu, możemy to wstawić gdzieś między bajki. Wręcz nawet zabawa z małymi obciążeniami, wręcz stymuluje w pewien sposób rozwój. Jest to udowodnione badaniami, więc tutaj jeśli chodzi o takie rzeczy, nie mamy wątpliwości. Zresztą każdy tutaj przychodzący na salę z chłopców, którzy trenowali, a teraz mają po około 20 lat, to są to chłopacy, którzy mają ponad 1,80 m wzrostu. Co do dziewcząt, które tutaj u nas trenują, no to na dzień dzisiejszy jest tylko, mamy tylko na razie 3 dziewczyny. Chcielibyśmy, żeby tych dziewczyn było więcej. Jest to na pewno sport bardzo wymagający, systematyczny, gdzie trzeba wielokrotnie zaprzeć się samego siebie, żeby coś osiągnąć, ale myślę, że i takich osób nie będzie brakowało i takie pojawią się w naszej sekcji. Jedno już mamy najważniejsze na dzień dzisiejszy, jest sala. Jeśli chodzi o funkcjonowanie klubu, to na pewno nasz klub tutaj w dużej mierze wspiera zawodników, a więc zakup profesjonalnego sprzętu, czyli obuwia, kostiumów startowych do startów, to wszystko zapewnia klub. Oczywiście w tym późniejszym rozwoju bardzo istotna jest również suplementacja, więc różnego rodzaju odżywki wspomagające, wspierające organizm. Wiemy, że zawodnicy trenujący przy tak dużych obciążeniach i w takiej intensywności po prostu potrzebują do swojej regeneracji dodatkowych po prostu suplementów, oprócz podstawowego posiłku, który po prostu każdy z nas. Jeśli chodzi o dodatkowe koszty, to na pewno są to obozy sportowe. Te obozy sportowe w dużej mierze kryje również klub, nie mówiąc już oczywiście o normalnych rzeczach, czyli o wyjazdach na zawody i czy zakupie nawet podstawowego takiego sprzętu w postaci koszulek, dresów, to zapewnia klub. Na dzień dzisiejszy zdobyliśmy 5 medali Mistrzostw Polski. Troje naszych zawodników jest obecnie w kadrze narodowej. Tomasz Wielewski, który po rekonwalescencji będzie się przygotowywał w okresie późnoletnim, sierpień, wrzesień, do Młodzieżowych Mistrzostw Europy. Nasza zawodniczka Patrycja Piechowiak obecnie już wylądowała, jest w Malezji na Mistrzostwach Świata Juniorów i Juniorek do lat 20. I trzeci nasz zawodnik Szymon Kawa przygotowuje się do Mistrzostw Europy, które pod koniec sierpnia odbędą się w Polsce, do Mistrzostw Europy Juniorów do lat 17, czyli w tej najmłodszej grupie wiekowej. To nasz trzeci zawodnik. Mamy tu jeszcze oczywiście dwóch medalistów. Jeden jest tutaj obecny na sali, kolejny jest na obozie kadry wojewódzkiej, ponieważ dosyć spora grupa naszej młodzieży jest już na obozach letnich, gdzie trenuje i szykuje się do sezonu, który zacznie się po prostu po wakacjach. W kolejnym roku na pewno będziemy chcieli przystąpić do rozgrywek ligowych. Będzie to druga liga państwowa z aspiracjami, myślę, na pierwszą ligę, ale tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, do tego też również są potrzebne pieniądze. Jeżeli znajdziemy sponsora, który będzie chciał nas wesprzeć, to w tych działaniach to myślę, że awans do pierwszej ligi nie będzie problemem. W tym roku na pewno Mistrzostwa Polski dla lat 17. Mamy szansę tutaj zdobyć 3 medale. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiadomo, jak to jest w sporcie, może być różnie. Natomiast na przyszły rok, już na 2012 nie będziemy ukrywali, że chcielibyśmy, aby nasza zawodniczka Patrycja Piechowiak znalazła się w kadrze na Mistrzostwa Europy Seniorów, które przed Igrzyskami Olimpijskimi będą się odbywać w Kazaniu.
I na pewno medale Mistrzostw Polski, to jest tutaj na pewno nasz cel, powiększenie tego dorobku, który mieliśmy w tym roku, tak? A więc na pewno zdobycie tej samej ilości, a na pewno jeszcze innej. Cieszyłoby nas to na pewno, gdyby medale zdobywali nowi zawodnicy, pokazywały się nowe twarze, które mogłyby rozsławiać Nowy Tomyśl. Nabór jest niejako trwa cały czas. My cały czas staramy się pozyskać młodzież, która przychodziłaby do nas na salę. Nie ma dnia czy chwili jakiejś okazji, jeżeli się widzi jakichś młodych ludzi, nawet spacerujących tu przed siłownią, czy gdzieś się spotyka, to czasami po prostu jest to najnormalniejsza rozmowa, co robisz, czy nie chciałbyś spróbować. Oczywiście oprócz tego prowadzone są akcje normalnie w gimnazjum tutaj w Nowym Tomyślu, w gimnazjum w Borui Kościelnej, w szkole podstawowej numer 1 i 2 również mamy współpracę z nauczycielami wychowania fizycznego. Zdarza się, że po prostu przychodzimy, promujemy naszą dyscyplinę. Na pewno na jarmarku chmielowikliniarskim tutaj w Nowym Tomyślu również nasze pokazy są jakąś formą rekrutacji i możliwości pokazania naszej dyscypliny.
Generalnie trenuję w Budowlanych już od 5 lat. Zacząłem trenować, w sumie był to przypadek. Wiadomo, jak każdy młody chłopak, chciałem poprawić swoją sylwetkę w pewien sposób. No wyszło tak, że trafiłem na siłownię akurat klubu Budowlani. No i zacząłem trenować. Na początku to była kwestia poprawy wyglądu, jednak potem wkręciłem się, że tak powiedzmy, w całe to <clears throat> wszystko, co jest związane z dźwiganiem, generalnie zawody, niezawody, obozy, nieobozy, spotkanie nowych ludzi. No i tak zostało. Zacząłem trenować coraz ciężej, ciężej i w końcu doszedłem do pewnych założeń, chciałem zrealizować pewne cele. W tym roku akurat tym celem był medal Mistrzostw Polski, który udało się wywalczyć. Podnoszenie ciężarów jest dosyć fajnym sportem, między innymi dlatego, że jeżdżąc po zawodach, różnego rodzaju zgrupowaniach, poznaje się dużo ludzi i generalnie można przeżyć ciekawe sprawy. Trening kulturystyczny wygląda zupełnie inaczej. Przychodzi się i pracuje się praktycznie tylko z samym sobą całymi godzinami. A tutaj jednak nawet na zwyczajnym treningu na pomoście zawsze jednak, tak jak na przykład dzisiaj widzimy, trenuję z Tomkiem czy coś, zawsze rywalizacja, co bardzo ciągnie do przodu i motywuje do dalszej pracy. Polecam trenowanie podnoszenia ciężarów, gdyż wiadomo, szczególnie dla młodych osób na pewno poprawi to ich sprawność fizyczną, pomoże uzyskać, wiadomo, lepszy wygląd, a generalnie poznać nowych ludzi. No i przede wszystkim, jeśli ktoś chce się sprawdzić, lubi rywalizację, to uważam, że jest to sport dla niego. Oczywiście, wiadomo, talent też bardzo pomaga, budowa ciała czy tam predyspozycje fizyczne o wiele ułatwiają, aczkolwiek bez ciężkiej pracy to nawet ktoś, kto jest urodzonym zwycięzcą, nigdy nie wygra zawodów.
Trzymam w ręku zdjęcia wszystkich medalistów Mistrzostw Polski, którzy byli wychowankami klubu od początku klubu. Jak widać, jest to spora sterta. W tej chwili będą te zdjęcia wieszane na ścianach wraz z wynikami. Mówiliśmy tutaj o Patrycji Piechowiak, naszej mistrzyni Polski, która w tej chwili jest w Malezji. Nie ma jej niestety z nami, ale przynajmniej widać, jak wygląda. I tych mistrzów mamy rzeczywiście sporo. Są to też osoby, które brały udział i w mistrzostwach Europy, w mistrzostwach świata, tak jak w tej chwili Patrycja. Dlatego jak niedługo Państwo przyjedziecie, to zobaczycie udekorowane ściany, że właśnie tymi portretami wraz z wynikami, jakie zawodnicy zdobywali. Zachęcamy do przyjścia na siłownię, nie tylko po to, żeby ćwiczyć, ale też oczywiście można. Mogą przychodzić sobie kulturyści, żeby wykupić karnet i ćwiczyć po prostu u nas w dobrych warunkach, przy dobrych trenerach. Ale zachęcam też, żeby przyjść zobaczyć jak to wygląda i zwracajcie Państwo uwagę na wszelkie doniesienia, kiedy są zawody. Naprawdę jest to wspaniała atmosfera, fajna zabawa, warto przyjść pokibicować naszym, tak? Naszemu miastu, gminie, powiatowi. Zapraszamy.